Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś wymienimy płyn hamulcowy, zrobimy poradnik i potem z samej wymiany i z odpowietrzenia całego systemu. Nadmienię od razu, że ja nie jestem żadnym mechanikiem zawodowym, tylko amatorem, entuzjastą, więc każdy to robi na własną odpowiedzialność. Jeszcze nie zrobiłem sobie buteleczki do odpowietrzenia, to Wam pokażę i zrobię w innym filmiku. Na razie buteleczka się suszy, żeby była sucha. Generalnie do układu wystarczy wymiana, wystarczy jeden litr, ale żeby go porządnie przepłukać, no to liczy się tak około pół litra na jedno koło. Innymi słowy, ja sugeruję, żeby kupić dwa litry płynu, oczywiście według odpowiedniej specyfikacji. Więc wiemy, że mamy pół litra do przelania na każde koło, więc na spokojnie tego płynu będzie bardzo dużo, żeby dokładnie przeczyścić, przelać cały układ. Także link do tego, jak zrobić buteleczkę do odpowietrzenia systemu, będzie gdzieś tam w opisie. Na razie przygotowania. Ściągamy koła. No najlepiej podnieść całe auto. Ja podniosłem. Stoi na czterech podpórkach. Tu mamy kapturki do zaworka. Warto to przeczyścić, żeby jakiś tam brud się nie dostał. Czyli jakiś tam spray do czyszczenia hamulców. Warto również wymyć tu wszystko wokół zbiorniczka, żeby się do niego dostać. Tu mamy w ogóle taką pokrywę, którą wypinamy. Ona jest na dwóch zaczaskach z boku. No i widzimy tu różny syf. Ja sobie może najpierw przedmucham sprężonym powietrzem. No i też spray do hamulców. Ok, warto sobie tu podłożyć jakieś szmaty czy ręczniki papierowe, gdyż uwaga, płyn hamulcowy jest mocno żrący, także po kontakcie z blachą możemy mieć korozję.
Ok, zabezpieczyłem i teraz uwaga, ważna sprawa, musimy sprawdzić, jaki mamy stary poziom płynu hamulcowego. Tu mamy znak minimum, u góry znak maksimum i musimy nalać dokładnie tyle samo płynu, bo teraz poziom jest niższy tylko dlatego, że mamy ileś tam starte klocki. Także jakbyśmy nalali, w przy-, na-, nalali poziom pod maksimum, a w przyszłości zmienili klocki, no to płyn nie będzie się miał gdzie podziać. Tu mamy napisane, że ma być dot trzy lub dot cztery. Czyli w moim przypadku tego płynu jest mniej więcej potąd i tyle samo potem naleję. Popatrzmy, czy tam jest czysto w środku na siteczku. Elegancko, czyściutko. To sitko, słuchajcie, najlepiej cały czas trzymać, żeby czasem nam nie wpadł jakiś paproch. Ok, teraz tu cały czas zamykamy, żeby nic nie wpadło. I teraz jeżeli chodzi o kolejność, oczywiście są różne szkoły. Jedni zaczynają od najdalszego koła tutaj od układu. Natomiast Honda ma swoją kolejność, więc ja to robię według kolejności Hondy. Ale uwaga, inna kolejność jest dla kierownicy po lewej stronie, a inna dla kierownicy po prawej. Więc tu mamy bleeding, bleeding sequence, więc zaczynamy od front left, czyli od tego, i idziemy według wskazówek zegara, czyli potem przód prawy, tył prawy i na końcu tył lewy. Natomiast jeżeli mamy kierownicę po prawej stronie, czyli modele R H D, to są te z gwiazdeczką, je zaczynamy od prawego przedniego koła, a potem dwójeczka jest tutaj na lewym. Innymi słowy, zaczynamy od prawego koła i idziemy też do przodu, tylko odwrotnie w stosunku do ruchu wskazówek zegara. A ja będę szedł według wskazówek zegara, począwszy od pierwszego lewego koła. No i jeżeli będzie chodziło o samo odpowietrzenie, oczywiście są różne te szkoły. Najlepiej to robić w dwie osoby, ale śmiało to można zrobić w jedną osobę, tylko trzeba mieć wtedy dobrze zrobioną buteleczkę. Yy, I słuchajcie, niektórzy to robią tak, znaczy fachowo to się robi tak, że jedna osoba wchodzi i pompuje hamulec, Tam kilka razy i trzyma wciśnięty hamulec. I ta osoba krzyczy trzymaj. No i wtedy jak on trzyma, odkręcamy zaworek i płyn nam częściowo tam wyleci. Ile chcemy, tyle wylewamy. No patrzymy tu na wężyku, czy idzie powietrze, czy nie. Jak uważamy, że już nie idzie, zakręcamy i sprawa załatwiona. Natomiast chodzi o to, że jak ktoś puści pedał hamulca, no to system nam wciągnie powietrze i do tego nie może dojść. Dlatego podczas odkręcania właśnie ktoś tam trzyma nogę na hamulcu. Inni to robią jeszcze tak, jak są w jedną osobę, że po prostu kładą jakiegoś kija, podpompują, potem kij, zaprą kij o siedzenie i mniej więcej jest to symulacja drugiej osoby. Ale to też nam nie jest potrzebne. Żeby wężyk nam nie zassał płynu, po prostu on musi być na tyle długi, żeby nam sięgał gdzieś powiedzmy do ziemi. W środku, w butelce nalewamy płynu, że jak co, to on pociągnie płyn, a nie powietrze. Także kwestia właśnie odpowiedniej buteleczki i tyle. Więc my sobie ten układ po prostu odkręcimy, ja sobie będę sam pompował, płyn będzie wylatywał, tak jak mówię, przewiduję przelanie około pół litra i będę patrzył na wężyku, czy jest jeszcze jakieś powietrze, czy nie. Oprócz tego na wężyku będziemy sprawdzać kolor, żeby był taki kolor jak nowy płyn, no bo wiadomo, że ten stary póki będzie zlatywał, to będzie ciemniejszy. Ok, moi drodzy, to zaczynamy. Butelka z wężykiem nałożona. Kluczyk jedenastka w moim przypadku. Wężyk, to co wam mówi, mówiłem, idzie najpierw do góry, potem w dół na samo dno. Zalany płynem. Niektórzy zalewają starym płynem, bo najpierw trochę ściągają ze zbiorniczka. Ja nie będę ściągał, można to robić. Nie będę ściągał, dlatego że ja siłą rzeczy i tak przeleję, tak jak wiecie, aż dwa litry, więc stary płyn, wszystko mi ładnie zejdzie. Więc wszystko tu jest przygotowane. Za chwilę otworzę zaworek. Otwieramy tak minimum. Tyle, tyle, żebyśmy już zobaczyli płyn i już jest ok. Nie za dużo, no bo jak go za dużo wykręcimy, to tam na gwincie się zrobi luz i nam może zassać powietrze poprzez gwint. Oczywiście jak będziemy pompować i płyn będzie uciekał z systemu, no to będzie też uciekał ze zbiorniczka i byśmy go z powrotem tutaj zapowietrzyli, więc podczas pompowania cały czas kontrolujemy, żeby nam poziom nie spadł. Innymi słowy, cały czas go dolewamy najlepiej do pełna, a na sam koniec ostatnie koło tyle odpowietrzę, czyli tyle będę pompował, żeby zszedł właśnie płyn do tego poziomu, yy, który mam obecnie. Innymi słowy, dolewam teraz tutaj płyn do pełna. Podczas dolewania cały czas z- zakręcamy zbiorniczek, żeby tu nic nie wpadło. Także nie robimy tak, że dolewamy i to leży gdzieś odkręcone. Oprócz tego wybieramy jakiś słoneczny dzień, żeby nie było wilgoci w powietrzu. Ok, dolałem pod samą górę i przykryję sobie, zabezpieczę. Ok, no to odkręcamy lekko. Ok, zrobiłem pół obrotu, płyn nie idzie, więc spróbujemy podpompować. Ok, podpompowałem może jakieś pięć razy. Na razie tyle poszło płynu. Zobaczcie, jaki on jest ładny, czysty. Praktycznie taki sam kolor jak nówka oryginał, więc innymi słowy mój układ jest bardzo czysty. No ale cóż, pompujemy dalej. Mamy pół litra do przelania, czyli cała buteleczka. No, na razie tyle. Zobaczcie, jak się płyn z powrotem cofa. Dlatego jak się robi w dwie osoby, właśnie jeden trzyma hamulec, więc w tym momencie właśnie układ by się zabezpieczył. Muszę z powrotem pompować. Ok, póki co tyle. Przypompowałem, że całe powietrze z wężyka już uciekło. Podczas pompowania, no akurat nie, nie pokazałem wam kamerą, ale tu cały czas bulgotało. I w tym momencie nie ma już w rurce, w wężyku ani grama bąbelka i nawet jakby się coś miało z powrotem zassać, no to zassie nam tutaj stary płyn, no bo właśnie wężyk jest zatopiony w płynie i to jest bardzo ważne. Więc nie ma opcji, żeby nam się tu cokolwiek teraz zapowietrzyło. No ale musimy pompować dalej, no bo ja mam do przelania prawie pół litra.
Tylko w międzyczasie, to co Wam mówiłem, musimy teraz sprawdzić zbiorniczek, ile nam ubyło. I zanim będziemy dalej pompować, no jest na dnie, więc już z powrotem dolewamy. No i znowu jest pełny. Zamykamy, zamykamy i pompujemy. Ok, myślę, że już jakieś pół litra poszło. Znowu kontrola i znowu dolewamy. Ok, zlałem tyle, wypompowałem tyle. No nawet nie jest chyba jeszcze pół litra. Wężyk czyściutki, ja już sobie tu dokręciłem. Cały czas właśnie kontrolowałem poziom. Doleję teraz z powrotem. Przechodzimy na drugie koło. Ok, wężyk podpięty. Zanim odkręcę, może sobie podpompuję lekko. I odkręcam. Ok, wystarczy. No i idę pompować. Sprawdzam jeszcze raz, czy na pewno mam pełny zbiorniczek. Jest pełny. Ok, moi drodzy, rurka czysta, bez bąbelków. Tyle zlałem. W sumie mogłem jeszcze, jeszcze troszeczkę zlać, ale już idzie czysty płyn. Ok, i trzecie tylne koło, wężyk założony, elegancko podwiązany, jest pełny. A, muszę dwoma rękami. I ostatnie, czwarte koło. Wężyk zawieszony, kluczyk założony, odkręcam.
Ok, moi drodzy, tyle przelałem. W sumie to na każdym kole mogłem więcej przelać, bo zostało jeszcze przynajmniej z pół litra. No ale myślę, że i tak przepłukałem ten układ dość solidnie. Zero bąbelka. No i tak jak wam mówiłem, przy ostatnim kole pompowałem tyle, żeby dojść mniej więcej do tego poziomu, co było. Ja sobie zapamiętałem dokładnie, do którego było i właśnie tyle jest. Może jeszcze jest milimetr za dużo, ale to powinno być ok. Najwyżej teraz już strzykawką odessam. Odessam, odessie trochę, nie wiem jak się mówi. Dobra, to zabezpieczamy. O, ta jest pusta. No, a z tej zostało gdzieś z pół litra. Oczywiście to już jest niestety do wyrzucenia po, po otworzeniu, odplombowaniu, żebyście czasem nie zostawili na kolejną wymianę. Mówi się trudno i tyle. Ok. Teraz można ewentualnie skontrolować dokręcenie tych zaworków. Mocno tego nie robimy, żeby nie przekręcić. Szukałem różnych danych, z jaką siłą dokręcać. No i znalazłem, że mniej więcej osiem dziewięć niutonometrów. No, że tak powiem, ja nie mam aż takiej mocnej wprawy mechanicznej. To ja sobie wezmę klucz dynamometryczny i po prostu dokręcę dziewięć niutonometrów każdy zaworek. Ok, czyli tutaj ręcznie dokręciłem mniej więcej tak, ile uważałem i zobaczmy, czy to wystarczy, czy nie, czy jeszcze klucz coś dokręci. Płyn spuścimy do buteleczki. Ok, ściągam. No i osiem niutonometrów. Jest osiem, czy nie ma? Chyba jest. No, dokładnie tyle dokręciłem. Może i ciut za mocno. No, tu mi chyba delikatnie poszło. Super. Tutaj. Nic nie idzie. Tutaj.
No i nic nie idzie. Czyli było wystarczająco. Dobra, kapturki. Tu kapturek jest. I jeszcze tu. No dobra. Dzięki. Trzymajcie się.